Tu Ojciec Bio, biograficzny głos w Twoim domu. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj pochylimy się nad życiem i twórczością Marii ze Skłodowskich, jednej z trzech wielkich Marii w historii Polski, tuż obok Konopnickiej i Matki Jezusa z Częstochowy, której to narodowość została potwierdzona przez Solejukową z Rancza. Narodziny naszej dzisiejszej bohaterki zbiegły się w czasie z epoką, którą dzisiaj spokojnie moglibyśmy nazwać jebaną biedą. To czasy takich szlagierów jak Nasza Szkapa czy Janko Muzykant, więc jeśli chodzi o rozrywkę dla dzieci, to do wyboru była albo zabawa w chowanego, albo pochowanego. W dodatku Polska znajdowała się w nieustannym gangbangu dokonywanym przez Prusy, Austrię, no i oczywiście Rosję, co sprawiało, że człowiek modlił się, żeby nie wstał z łóżka następnego dnia. Maria, na całe szczęście dla tego podcastu, zamiast skoliozy i szkorbutu otrzymała mózg, który miał w przyszłości oświetlić jej drogę nie ku śmierci z głodu, lecz ku śmierci w wyniku choroby popromiennej. I dzisiaj wam pokażę, że tak jest po prostu fajniej. Domyślać się możemy, że rodzina żyła skromnie, za to bez wygód. Rodzice Marysi byli profesorami, ale niestety nie w stylu taty maty, więc nie mogli monetyzować treści na YouTubie i reklamować porównywarki ubezpieczeń. Mieli piątkę dzieci, a Maria Salomea Skłodowska, urodzona w roku 1867, była najmłodsza. Skłodowscy własnoręcznie szyli dzieciom buty, a jedyną zabawką w domu był kurz, z którego w zimie wspólnie lepili bałwanki. Z pozytywów przemocy domowej, jak wszystkiego innego zresztą, nie było, ale czego nie zabrały służby opiekuńcze, zabrał tyfus i gruźlica. Jedna z sióstr Marii i jej matka zmarły, gdy miała odpowiednio 9 i 11 lat. W chacie zrobiło się zatem luźniej, ale w głowie ciaśniej, więc Maria uciekła myślami w naukę, gdyż uczyła się przezajebiście. Miała doskonałą pamięć, więc pewnie gdy jej ktoś ukradł karteczkę z brokatem w przedszkolu, pamiętała do śmierci. Mijały zatem lata, a kolejne klasy szkoły kończyła z przysłowiowym palcem w dupie. Nie dziwi więc, że po skończonej szkole średniej przymierzała się do szkoły wyższej, ale zderzyła się wówczas z rzeczywistością jak księżna Diana z tunelem w 97. W XIX wieku bowiem baby miały siedzieć na dupie i dawać dupy, a nie myśleć o uniwersytetach. Maria miała w to jednakże wywalone. Dołączyła do Uniwersytetu Latającego i to tam nakręciła się nie na latanie po chałupach, jakby sugerowała nazwa, ale na szerzenie nauki wśród kobiet z ludu. Nie chciała jednak skończyć jako nauczycielka w kraju pod zaborem, więc sfrustrowana patową sytuacją chwyciła się broni. I nie była to wcale naostrzona ciupaga z Murza Sichle, ale siostra o imieniu Bronisława, której Maria powiedziała, żeby wypieprzała czym tchu do Paryża na studia medyczne, a ona jej będzie słać flotę.
Gdy już Bronia się wykształci, przygarnie ją samą i wyrwą się wreszcie z tego kurwidołka. Jak postanowiły, tak zrobiły, bo takich trzech jak ich dwie, to nie było ani jednej. Maria zaczęła uczyć to tu, to tam i zarabiać na swoją przyszłość w Paryżu, gdyż każdy Polak wie, że grosz do grosza, a będzie kokosza, Nel w tym przypadku, albowiem w listopadzie 1891 roku przenosiny do stolicy Francji stają się faktem. A w Paryżu wiadomiks, miłość i skamerzy pod nowiusieńką wtedy wieżą Eiffla. Na szczęście Marysi trafiło się to pierwsze w postaci Piotra Curie. Nazwisko adekwatne, bo tak samo jak ten serek był biały, delikatny i chudy. Zanim mogła jednak skosztować tego regionalnego przysmaku, zapisała się na Sorbonę, bo w końcu po to tam przyjechała. Odizolowała się więc od otoczenia jak mój wujek Preppers w Górach Świętokrzyskich i nawalała naukę dniami i nocami. Licencjat z nauk fizycznych zdobyła zatem bez problemu, a rok później dorzuciła licencjat z nauk matematycznych z oceną, cytuję, dość dobrze. Według mnie nawet lepiej niż dobrze, czyli średnio, ale na tym, jak wiadomo kto na pasach, się nie zatrzymała. A to był rok 1894, rok poznania wspomnianego Piotra. Z początku dosyć nieśmiały, otworzył się jak u Ewy Drzyzgi na kozetce i po roku wytrwałych starań zdobył serce Marii, co oboje przypieczętowali małżeństwem, ale w wersji light, czyli bez kredytu hipotecznego ze zmiennym oprocentowaniem. Sytuacja nowożeńców nie była bowiem zbyt kolorowa, ale dla Marysi to nie pierwszyzna, przynajmniej rodzeństwo przestało umierać. Do dyspozycji mieli 500 franków profesorskiej pensji Piotra, więc Maria zdobyła papiery nauczycielskie i zaczęła zasilać budżet. W międzyczasie robiła z mężem eksperymenty chemiczne w laboratorium i w kuchni, bo musiała robić jednocześnie i karierę, i szamę. Nawalała badania aż miło, ale czasem też spała. Z Piotrem oczywiście. I w 1897 urodziła się z tego Irena, zaimki she, her. To nie przeszkodziło jej w przygotowywaniu pracy doktorskiej, bo chciała zmieniać nie tylko pieluchy, ale też świat. Żeby to ogarnąć, matką musiała być zatem surową. Pracowała nad magnetycznymi właściwościami hartowanych stali, więc dzieci, siłą rzeczy, też chciała hartować. Ale nie poprzez wkładanie najpierw do wrzątku, a potem do zimnego, tylko poprzez sport i ciężką pracę. W sumie nie wiem co gorsze. Ale wiadomo, dzieci mogą sobie potem pójść na terapię, a kariera mogła pójść się jebać, więc trzeba było gonić tematy. Razem z Piotrem, który studiował kryształy, ale oczywiście nie te, które oferował dupom Gonciarz, zakręcili się wokół badań prowadzonych przez Henry'ego Becquerela, który to w 1896 roku dokonuje odkrycia promieni uranowych. Zagłębiając się w temat, Maria doszła do wniosku, że muszą istnieć dotychczas nieznane pierwiastki promieniotwórcze i przekonała do tego małżonka. A ten był zapewne inspiracją dla samego MacGyvera. Budował wszystko z niczego, <laughs> bo w sumie nic nie mieli. Z puszek po konserwach zrobił komorę jonizującą i rozpierdol w kuchni. Do tego doszedł elektrometr, kwarc piezoelektryczny oraz duży drewniany kątomierz, którym Maria rozstawiała chłopa po kątach, gdy ten obijał się w pracy.
Tej było sporo, bo dostali właśnie do swoich eksperymentów barak przy ulicy Lomond, a warunki, jakie tam panowały, przestraszyłyby wszystkich, oprócz mieszkańców Bytomia oraz dzieci z Bangladeszu szyjących wasze t-shirty. Jak już wspomniałem, po przygodach z uranem Maria zaczyna się zastanawiać, czy inne pierwiastki też samoistnie wysyłają złociste promienie ode mnie dla ciebie dzień za dniem. Okazało się, że Thor, pierwiastek, a nie ten chłop z Avengersów, też to robi i wtedy proponuje ona nazwać tę cechę radioaktywnością. Żeby nam się nie powaliło, odnotowuję, to był rok 1898. Zrodziła się wówczas konstatacja, która nurtuje wielu fanów dopalaczy. Przecież musi istnieć substancja potężniejsza. Ale tak samo jak gimnazjaliści, nasza bohaterka przerobiła już wszystko, co istniało, a przynajmniej nazwę czego znano. Jeśli myślicie więc, że załamana poszła do sklepu, żeby kupić odpowiedni blend i pomyśleć przy filiżance kawy, gdzie szukać dalej, to jebnijcie się w ceban. Poszła kupić blendę, ale uranową, której sterty z Piotrem badali w poszukiwaniu nowego pierwiastka. I po wielu roboczo godzinach w swoim mini kołchozie udaje im się to. Niestety Maria nazywa go w sposób, który zapoczątkuje wszystkie polbudy i poltransy. Polon. Podniecenia wielkiego to nie wywołało, ale jak sobie tak nazwała, to sorry no, nie ma się co dziwić. 26 grudnia 1898 roku Piotr, Maria i Gustaw Beaumont pracujący w ich laboratorium idą za ciosem i wysnuwają wniosek, że jeszcze coś tam w tej styrcie siedzi i nazywają to coś radem. A jeśli ktoś widział Majdana, wie, że rad jest potężny. Przy równym ciężarze produkuje 1,4 miliona razy więcej promieniowania niż uran. Pozostała zatem kwestia wyizolowania obu czystych pierwiastków i zamknięcia wszystkim mord. Dzień w dzień Maria stała nad garami z blendą uranową, gotowała je i mieszała. Po 20 kg dziennie. Otrzymywali z Piotrem kilka miligramów substancji z kilkuset kilogramów surowca, czyli przypominało to moje skrobanie ziemniaków za dzieciaka. W 1902 roku otrzymują 1 decygram czystego chlorku radu i dało to podstawy do wyznaczenia masy atomowej nowego pierwiastka, która wyniosła 226. Tę pracę Maria wykorzystała w pracy doktorskiej, którą obroniła w 1903 roku, roku, który przyniósł jej, Piotrowi i Becquerelowi Nagrodę Nobla z fizyki za badania nad zjawiskiem promieniotwórczości. Miała wówczas jedynie 36 lat, więc jeśli komuś wydaje się, że chuja w życiu osiągnął, to tak, łączę się z wami w bólu. Jako że oboje stąpali twardo po ziemi jak ja po festiwalu pizzy, hajs z nagrody zmienił ich o 360 stopni. Za to ich życie, no cóż, nie przypominało w żadnym stopniu tego dawnego. Media nachodziły bowiem to biedne laboratorium jak Jehowi. Po ekscytacji przyszedł w końcu też czas na zadumę, co odkrycie polonu, a przede wszystkim radu, oznacza dla nas, szarych mas pracujących.
Polon zostanie użyty przez ruskich do otrucia Litwinienki w 2006 roku, więc można powiedzieć, że z czasem stał się nową przyprawą w rosyjskiej kuchni. Natomiast rad, jak pewnie potwierdziłaby Doda, okazał się mieć równie szkodliwe oddziaływanie. Ale że wtedy Dody nie było, Piotr przyłożył sobie do ramienia owinięty w celuloid radonośny bromek baru, żeby się przekonać, gdzie wyląduje. I nie wylądował o dziwo w barze, ale prawie w grobie, bo bujał się z martwicą tkanek nawet po 50 dniach od rozpoczęcia eksperymentu. Jednym słowem, rad okazał się w chuj toksyczny, ale w myśl zasady zwalczania ognia ogniem, można by go użyć do leczenia nowotworów i innego dziadostwa. Tak wówczas kminiono i trudno się z taką logiką kłócić, ale niektórym się odkleiło i po czasie widziano w nowym pierwiastku to samo co szury widzą we wlewach z witaminy C. Panaceum na wszystkie choroby, łącznie z lumbago, zapaleniem spojówek i haluksami. Dodawano radu do wszystkiego, od paszy dla zwierząt po kosmetyki. Był nawet taki specyfik o nazwie Radiokremelin do skóry i na uspokojenie, więc idealny do zastosowania po wpierdolu pasem od ojca. Entuzjazm zaczął wyhamowywać powoli dopiero po tym, jak kilka Amerykanek dostało raka szczęki od lizania pędzelka. Ale nie twojemu staremu, tylko tego, którym malowały cyferki na tarczach różnych przyrządów farbą na bazie radu. Ten cały boom na rad wynikał poniekąd z tego, jaka Marysia była, a raczej z tego, jaką chciał postrzegać ją świat. W przeciwieństwie do ciotki Lodzi, świeć pani nad jej duszą, nie trzeba jej było błagać o przepis, sama się nim dzieliła. Razem z Piotrem podawali wszystkie wyniki badań i sposoby wydobycia radu do informacji publicznej. No a wiadomo, że podstawówka to czas eksperymentów, każdy chciał spróbować. Ta ich wylewność wynikała jednak raczej nie z empatii i chęci szerzenia nauki, ale z tego, że nie wiedzieli, czego się wyzbywają. Tak jak Ruscy w przypadku Alaski, albo rodzice Kevina De Bruyne oddając go do Bidula. Po prostu państwo Curie początkowo nie zdawali sobie sprawy z potencjalnych zastosowań radu, tak jak Henry Ford nie zdawał sobie sprawy, że samochód może służyć do celowego rozjeżdżania ludzi na promenadzie w Nicei. Potem było już za późno, żeby to opatentować i robić miliony. Pozostały tylko ochłapy, ale i tak ciężkiej bidy już nie klepali. Zresztą, prędzej czy później produkcja radu musiała stać się domeną przemysłu, bo było go bardzo mało. I nie mało w stylu odpierdol się od moich chipsów, bo mam mało, ale naprawdę mało. W drugim dziesięcioleciu XX wieku na świecie jest go zaledwie 10 gramów, czyli tyle, ile waży 10 tiktaków. Cena była akuratna i sprawiedliwa. 750 ówczesnych franków francuskich za miligram soli radu, czyli 750 tysięcy franków za gram, a to około 3,5 miliona obecnych dolarów amerykańskich. Więc jeśli wasi starzy po śmierci nie zostawili wam nic oprócz długów, informuję, że średnia zawartość radu w organizmie człowieka o wadze 70 kg wynosi 3,1 razy 10 do minus 11 grama, czyli z dwójki można wyciągnąć około 200 jednego amerykańskiego centa. Potężna flota. Jakbyśmy poszli full Stalin mode i zlikwidowali, w zaokrągleniu, 10 miliardów ludzi na Ziemi, dałoby to okrągłe 2 miliony zielonych, a i tak nie byłoby przecież komu tego sprzedać, więc możecie odłożyć siekierę na miejsce.
Myślicie pewnie, że odszedłem od tematu, ale mordy, <laughs> nic bardziej mylnego, bo śmierć w życiu Marii hulała jak bieda na Podlasiu. Tym razem zwinęła jej chłopa, Piotra. A było to w czwartek, 19 kwietnia roku pańskiego 1906. Przechodząc przez ulicę, został potrącony przez nadjeżdżający powóz ciężarowy. Oprócz kawałków czaszki nie było co zbierać, gdyż wpadł pod zaprzęg w taki sposób, że jedno z kół najechało mu na głowę. Maria przyjęła to do wiadomości, zachowując kamienną twarz, ale wpisy w jej dzienniku pokazują, co ją gryzło. I tym razem, w przeciwieństwie do lat spędzonych za młodu w stolicy, niestety nie były to wszy. Miała wówczas 39 lat i jako pierwsza kobieta otrzymała katedrę na uczelni wyższej, a dokładnie to katedrę fizyki ogólnej na Sorbonie, by kontynuować dzieło dydaktyczne zmarłego właśnie chłopa. Można by więc w tej sytuacji rzec to samo, co po milionach lat ruchów górotwórczych. Trochę się spiętrzyło. Po czasie zapisała: Minął już rok. Żyję dla jego dzieci, dla jego starego ojca. Ból jest przytłumiony, ale nadal żywy. Brzemię na mych barkach ciąży mi bardzo. Jak dobrze byłoby usnąć i już więcej się nie obudzić. Osobiście to ja doskonale rozumiem marzenia Marysi o nieobudzeniu się, ale życie toczyło się dalej. Swoją drogą pisanie, że żyje dla jego dzieci, a nie ich dzieci, pokazuje, że to właśnie kaszojady ciążyły jej chyba najbardziej. Ciążył jej też niejaki William Thomson, aka Lord Kelvin, który wątpił w to, że rad jest metalem, więc postanowiła wyodrębnić ów pierwiastek w stanie metalicznym. Wiadomo, nic tak nie działa na smutek i pustkę jak ostry pracoholizm. Sztuka ta udała jej się w 1910 roku, czego Lord Kelvin niestety już nie doczekał. Zdawać by się zatem mogło, że to całe wyodrębnianie zajęło sporo czasu, ale tak naprawdę poszło dosyć sprawnie, dzięki miliarderowi Andrew Carnegiemu, który wyskoczył z hajsu i podarował biednej wdowie nowiusieńkie laboratorium. A w tym laboratorium asystował jej pan Debienne, który wpatrzony był w Marię jak w obrazek Gracjana Roztockiego z serii Kupa Kupa. Może coś między nimi było, może nie było, ale wiecie, czasami ciężko oprzeć się Sturm der Liebe, gdy jest między wami, że tak powiem, chemia. Maria, w przeciwieństwie do Kim Kardashian, nie musiała odkryć jedynie dwóch pośladków, ale aż dwa pierwiastki, żeby każdy chciał wiedzieć, z kim sypia. To też jej życie miłosne było szeroko komentowane w ówczesnej prasie. Nie minęło wiele czasu, a cytując nimfomankę Donę Skillera, można by rzec: Pan Debienne? To już dawno nieaktualne. Od wczoraj. Teraz na tapecie był Paul Langevin, przyjaciel Piotra Curie, który po jego śmierci zbliżył się do Marii na tyle, że dochodziło między nimi do wymiany płynów ustrojowych. Normalna rzecz, zwłaszcza w seminariach duchownych. Ale Paul miał żonę i czwórkę dzieci, a to w ówczesnych realiach był skandal. Na tyle potężny, że Maria rozważała ucieczkę w Bieszczady, a nawet samobójstwo. Nie ma się co jednak panu Langevin dziwić, że zarywał do Marii, bo żona w domu spuszczała mu regularny wpierdol. A jak się ten cały romans wydał? Przez panią Langevin, a jak? Latem 1911 roku domagała się separacji i wysokich alimentów. Zbyt wysokich według jej małżonka.
Widać tu pewien wzorzec, bo zainteresowanie hajsem oznacza zainteresowanie monetami, a te też się przecież bije, tyle że w mennicy, a nie w domu. W końcu października dowiedziała się również, że Maria i Paul są razem na konferencji solvejowskiej w Brukseli i dostała takiej kurwicy bożej, że kazała sprzedać ich korespondencję reporterowi dziennika Le Journal. Lawina ruszyła i prawie zmiotła Marię z planszy, bo te brudy wywlekane były tuż przed grudniową nominacją laureata Nagrody Nobla, nominacją, którą ostatecznie otrzymała. Druga Nagroda Nobla przyznana została za odkrycie polonu i radu, żeby podkreślić ważność tego wydarzenia w dziedzinie chemii. Ale Maria odbierała ją ze słabnącą już łatką tej, która rozbija rodziny. Słabnącą jak ona sama, bo 29 grudnia 1911 roku trafiła na noszach do szpitala, ale na ostatnie namaszczenie było wtedy jeszcze za wcześnie. Miała bowiem do wykonania jeszcze jedną misję poboczną, do której zaprosił ją inny noblista, Henryk S., ten od Janko Muzykanta. W liście pisał, żeby wróciła do ojczyzny i popracowała dla wspólnej chwały nauki i Polski, a nie, że tylko Francja i Francja. No i skusił Marię, ale tylko do pracy, a nie do powrotu. Owocem tej odezwy było otworzenie w roku 1913 pracowni radiologicznej, a w 1932 za hajs uzbierany w USA powołano do życia Instytut Radowy przy ulicy Wawelskiej 15 w Warszawie. W tak zwanym międzyczasie nastał rok 1914, rok, w którym mocarstwa europejskie rzuciły na stół dwa jopki, a to oznaczać mogło tylko jedno – wojna. A wraz z nią totalny rozpierdol i miliony rannych. Rannych, którym Maria pomagała, organizując służbę pojazdów radiologicznych z całą aparaturą do prześwietleń, nazywanych małymi Curie. Trudno, żeby w takim konflikcie pozostała obojętna, będąc z jednej strony Polką, antyniemiecką z definicji, a z drugiej francuską, której w głowie pobrzmiewały echa ostatniej przegranej wojny z Niemcami i utrata Alzacji i Lotaryngii. Żeby oddać skalę tego, jak się do zadania przyłożyła, nadmienię, że w październiku 1914 roku armia francuska zaliczyła jeden taki pojazd, a Maria dorzuciła ponad 200, więcej niż Peja na Tedego. Obsłużono nimi ponad 100 tysięcy żołnierzy na froncie. Takie poświęcenie nie przeszło więc bez echa i przez wojenne lata wyrobiła sobie kontakty, również te najcenniejsze, polityczne, bo dzięki nim łatwiej jest zdobyć hajs. Kupiła dom, zbudowała instytut radowy, zdobyła sławę. Ma wszystko, ale brakuje jej radu do dalszych badań. Potem decyduje się wyjechać do USA. 1 gram radu to 100 tysięcy ówczesnych dolarów, ale zebrano tę kwotę w oczekiwaniu na przyjazd Marii, który ziścił się 11 maja 1921 roku. Wystawne kolacje w Białym Domu, samochód w prezencie od rodziny Fordów, poczuła pieniądz i różnicę pomiędzy ówczesną powojenną Europą i rosnącą potęgą Stanów. Była tak rozchwytywana, że zwichnęła rękę w przegubie, witając się z ludźmi. Było to jednakże przed rządami austriackiego malarza Adolfa H., który znacząco usprawnił sposób witania się z tłumem za pomocą wyciągniętej przed siebie ręki.
2 lipca 1921 roku jest już z powrotem we Francji, ale o USA nie zapomni. W 1929 wróci tam po kolejny gram radu, który to z kolei trafi do Uniwersytetu Warszawskiego. Jednak zostańmy przy roku 1921. Rad, który przywiozła z USA i który odkryła, coraz bardziej ją toczył. A kto poczuł, ten wytoczył, więc robił się w jej organizmie coraz większy smród. Męczyły ją widoczne zmiany skórne i pogarszający się wzrok. Gówno widzi, a nawet i tego czasem nie. Poddała się operacji na oczy, ale po niej często widziała podwójnie, więc narażona byłaby obecnie na koncert czterech braci Golec i dwóch Young Leosi. Dramat. Nie straciła natomiast lotności umysłu i wciąż nie znosiła sprzeciwu. Trząsła Instytutem Radowym jak moja babcia herbatą w późnej fazie Parkinsona. Czas jednak płynął nieubłaganie i kondycja Marii była coraz gorsza. U schyłku życia w roku 1933 widziała eksodus naukowców z nazistowskich Niemiec. Czuła, że świat się chwieje. Nie wiedziała, że także jej świat w styczniu 1934 roku jest jeszcze świadkiem odkrycia sztucznej promieniotwórczości przez swoją córkę Irenę. Na początku myślała, że ta bawi się laserkiem z bazaru i wali jej po oczach, ale koniec końców było to, jak relacjonował jej zięć, ostatnia wielka radość jej życia. Zmarła na białaczkę 5 lipca 1934 roku w sanatorium we wschodniej Francji. Ten sam 1 gram radu, który wiozło z Ameryki, obecnie transportuje się w 100-kilogramowym pojemniku z ołowiu, ale akurat wiadomo, że Polacy z BHP zawsze byli na bakier. Cud w ogóle, że dożyła 66 lat. Francuzi widocznie też nie mogli się nadziwić i po wielu latach jej prochy, razem z prochami Piotra, złożyli uroczyście w Panteonie. Było to 20 kwietnia 1995 roku, a to był premierowy odcinek podcastu Ojciec Bio. Jeśli podobało Wam się moje bredzenie, zasubskrybujcie mnie i podzielcie się z bliźnimi, albo rzućcie na tacę na buycoffee2/Wojtek Gładysz. Jestem też na Instagramie, TikToku, YouTubie, Spotify, Apple Podcasts i od teraz w Waszych sercach, mam nadzieję. Do usłyszenia. Wasz Ojciec Bio.